Przed nami cele, które będą zrealizowane jeszcze w tej kadencji. Zobaczymy pierwsze mieszkania na wynajem budowane przez Tomasza Lewandowskiego. Krzysztof Gawkowski zapewni, że będziemy za pomocą aplikacji w smartfonie umawiać wizyty u lekarza. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk pokaże, że skrócenie czasu pracy przy zachowaniu wynagrodzenia jest możliwe. Tak nawiasem. Dla niewier- dla niewiarków. Tak jak było to w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, gdy wprowadzano ośmiogodzinny dzień pracy, czy w latach siedemdziesiątych, gdy wprowadzano wolne soboty. Marcin Kulasek w przeciwieństwie do Czarnka jest gwarancją niezależności polskiej nauki. Katarzyna Kotula to ustawa o statusie osoby najbliższej, a Anita Sowińska to sprawnie działający system kaucyjny. Kilka dni temu Wojciech Konieczny, szef P P S u, przedstawił wielki projekt reformy finansowania ochrony zdrowia. Dziękuję ci, Wojtek.